W mitologii greckiej jednym z podań łączonych ze znakiem koziorożca jest historia boga Pana, opiekuna lasów i pasterzy. Gdy potwór Tyfon zaatakował Olimp, Pan wskoczył do rzeki, by się ratować. Jego ciało przybrało wtedy formę półkozy, półryby, niezwykłej hybrydy, którą dziś znamy jako konstelację Koziorożca. To tylko jedna z wielu legend, ale dobrze oddaje dwoistość tego znaku. Jedną częścią twardo stąpa po ziemi, drugą sięga głęboko, ku duchowości i wewnętrznej ciszy. Koziorożec należy do żywiołu ziemi. To znak wytrwałości, odpowiedzialności i cierpliwego dążenia do celu. Osoby urodzone pod tym znakiem często sprawiają wrażenie zamkniętych, ale za tą powściągliwością kryje się wewnętrzna siła i niezłomność. Koziorożce rzadko ulegają emocjom. Zamiast tego koncentrują się na pracy, strukturze i realizowaniu planów. Ich największe zalety to lojalność, samodyscyplina i ogromna determinacja. W miłości są wierni, ale niełatwo się otwierają. Potrzebują czasu, by zaufać. W pracy perfekcjoniści, odpowiedzialni i godni zaufania. Potrafią długo pracować na swój sukces, nawet jeśli inni dawno się poddali. Z kim najlepiej dogaduje się koziorożec? Z panną i bykiem. Ziemskie znaki tworzą z nim stabilne relacje, oparte na zrozumieniu i podobnym podejściu do życia. Dobrze układa mu się też z rakiem. Mimo przeciwieństw przyciągają się i mogą stworzyć zaskakująco silny związek. Trudności mogą wystąpić z baranem czy lwem. Ich impulsywność i potrzeba uwagi mogą być dla koziorożca męczące. Wśród znanych koziorożców znajdziemy takie osobowości jak Denzel Washington, Michelle Obama i Martin Luther King junior To ludzie wytrwali, skoncentrowani na misji i gotowi do poświęceń w imię większego dobra. Z psychologicznego punktu widzenia osoby spod tego znaku często charakteryzują się wysokim poziomem samokontroli, potrzebą porządku i odpowiedzialności. Astrologowie widzą w koziorożcu mistrza wytrwałości, kogoś, kto osiąga sukces dzięki cierpliwości, a nie błyskotliwym zwrotom akcji. Koziorożec to realista i budowniczy. Nie oczekuje cudów, woli je sam stworzyć, cegła po cegle. Jeśli jesteś koziorożcem lub masz go blisko siebie, wiedz, że to znak, który zawsze znajdzie sposób, by wspiąć się na szczyt powoli, ale skutecznie. A ty rozpoznajesz w sobie cechy koziorożca? A może znasz kogoś, kto idealnie pasuje do tego opisu? Daj znać w komentarzu. Nie zapomnij zasubskrybować Horoskopium, by nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia!